Już teraz, panie kierowniku, dziękujemy bardzo. Nie chcemy wspierać, zabierać czas.
Mogę zostać, nie?
A <laughs> Przechodzimy do kolejnego projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały numer czterysta czterdzieści trzy łamane na osiem łamane na trzydzieści trzy łamane na dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Miejskiej Konstancin Jeziorna z dnia dwudziestego czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie szczegółowego trybu i harmonogramu opracowania projektu strategii rozwoju gminy Konstancin Jeziorna do dwa tysiące trzydziestego roku. Bardzo proszę, pani kierownik Wilkowska.
Proszę Państwa, zwracamy się do Państwa o zmianę trybu i harmonogramu opracowania strategii, co wynika z tego, że w tej chwili trwają bardzo intensywne prace nad zmianami systemu planowania i przy okazji systemu planowania, planowania przestrzennego, przy okazji systemu planowania strategicznego. Oczywiście nie, nie możemy mieć pewności, że te zmiany wejdą w życie, ale odbyłam rozmowę z dyrektorem z Ministerstwa Rozwoju, który się zajmuje tą, tą reformą systemu planowania i on twierdził, podtrzymuje stanowisko, że w, pod koniec tego roku dojdzie do zmiany ustawy o planowaniu przestrzennym i przy okazji ustawy o zasadach prowadzenia polityki rozwoju i ustawy o samorządzie gminnym, która reguluje kwestię opracowania strategii. Dlaczego to jest ważne, te, te, te zmiany systemowe są ważne? Dlatego, proszę Państwa, że jeżeli one weszłyby w życie, to wtedy z, spośród dokumentów planistycznych eliminowane w całości będzie studium. Nie będzie już takiego dokumentu jak studium rozwoju uwarunkowań kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy. Studium wygasa. W miejsce studium pojawia się plan ogólny, ale ten plan ogólny będzie oparty o diagnozę sytuacji społecznej, gospodarczej i przestrzennej przygotowywanej na potrzeby strategii. W związku z tym zakres ustaleń strategii jest poszerzany o dodatkowe opracowania i co, co ważniejsze, strategia staje się obowiązkowa, a nie tak jak jest dzisiaj fakultatywna dla gminy. W związku z tym, ponieważ istnieje dosyć duża niepewność, jaką strategię powinniśmy zrobić i jakie będą jej ewentualne skutki później dla wszystkich innych dokumentów planistycznych, zwracamy się do Państwa tak naprawdę o przedłużenie prac nad opracowaniem strategii dzisiaj o rok, tak żeby prace zakończyły się dopiero z końcem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jeżeli, jeżeli dojdzie do zmian systemowych, to będziemy chcieli, żeby te zmiany systemowe były już w tej strategii nowej uwzględnione. Natomiast jeżeli nie dojdzie, No to, to będziemy kontynuować strategię na, na zasadach dotychczasowych. To jest, podkreślę jeszcze raz, że to jest o tyle ważne, że strategia rozwoju gminy ma zastąpić niejako studium i będzie tam rozstrzygać wszystkie kwestie przestrzenne, które, chcę Państwu przypomnieć, że do studium wpłynęło ponad tysiąc wniosków o zmianę, zmianę przeznaczenia terenu. Teraz te wnioski tak naprawdę będą dotyczyły strategii rozwoju. Stąd sprawa jest poważna i, i nie, staramy się jej nie bagatelizować, bo ma duży wpływ na przyszły rozwój gminy. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. <clears throat> Pani kierownik, w takim bądź razie wydaje nam się, że tak naprawdę to tylko zmieni się nazewnictwo, czy bardziej to jednak terminy się zmienią.
Terminy się zmieniają, bo nazewnictwo się nie zmienia, zmieniają się tylko terminy.
Ale to jeżeli chodzi...
Strategia nadal będzie opracowywana jako strategia do dwa tysiące trzydziestego roku, natomiast termin wykonania tej strategii przesuwa się z dwa tysiące dwudziestego drugiego na dwa tysiące dwudziesty trzeci.
Hmm? Tylko tyle, że...
Planowane wejście zmiany jest na koniec tego roku i dyrektor z ministerstwa, z tego departamentu, którego, tego wydziału czy departamentu, który się zajmuje tą reformą, twierdzi, że jest duża wola polityczna, ale co jest istotniejsze, reforma systemu planowania jest powiązana z Krajowym Planem Odbudowy i jest tam w Krajowym Planie Odbudowy zarezerwowane, czyli tej umowie z Unią Europejską jest zarezerwowany miliard złotych na wykonanie reformy. Jeżeli dojdzie do finalizacji Krajowego Planu Odbudowy, no ma dojść do finalizacji we wrześniu, no to ze względu na to, że jest to umowa z Unią Europejską, należy się liczyć z tym, że ta reforma systemu planowania zostanie wdrożona. No i jest na to w K P O miliard złotych, co ministerstwo wielokrotnie podkreślało. No my się liczymy z tym, że, że być może ze względu na te środki finansowe, na, na, to, na tą jakby ważność tych umów i na te środki bardzo duże przeznaczone na to, że tym razem może się okazać, że reforma jednak wejdzie w życie, bo już kilka reform było i nie weszły w życie. No to ma trochę inne uwarunkowania i musimy się liczyć z tym, że, że wejdzie. No chyba że zdarzy się coś niespodziewanego, co też jest możliwe, tak? Dlatego ja Państwu mówię uczciwie, że, że po prostu jesteśmy w takiej sytuacji niepewnej w tej chwili co do tego roli strategii, charakteru strategii, że, że chcemy trochę przedłużyć pracę, żeby to jednak miało ręce i nogi, krótko mówiąc.
Bardzo dziękuję. Czy są jakieś pytania do tego projektu uchwały? Nie ma. W takim razie przechodzimy do głosowania. Proszę bardzo, kto z Państwa jest za projektem, kto przeciw, kto się wstrzymał?
Rozumiem, oczywiście. No. Masz cały temat, młodość tak.
No co?
Pięć za jednogłośnie.
Wyszło.
Bardzo dziękuję. I tym sposobem bardzo płynnie żeśmy przeszli. Wyjątkowo mieliśmy
Miło, dobrze się.